Zacznijmy od kategorii krajobraz. Trzecie miejsce w kategorii krajobraz za swoje prace otrzymał Wojciech Białecki. Drugie miejsce w kategorii krajobraz z kolei zdobyła Izabela Pendrys. Chyba nie ma Izabeli z nami, może dotrze jeszcze potem, na pewno będziemy czekać. Mamy zwyciężczynię pierwszą, czyli zwyciężczynię właśnie kategorii krajobraz. Dzisiaj będziemy mogli podziwiać trzech właśnie takich zwycięzców trzech różnych kategorii. I miejsce pierwsze w kategorii krajobraz zdobyła Julia Jagielska. No wobec czego możemy przejść do ogłoszenia kolejnej kategorii, czyli fotografii ulicznej. Pierwszą osobą, która zdobyła miejsce trzecie, jest Małgorzata Bajor, z czym tutaj akurat mamy informację, że Małgosi nie ma z nami, ale myślę, że i tak brawa się na pewno należą. Z kolei drugą osobą, która się zmieściła na tym trzecim miejscu, na tym trzecim stopniu podium, jest Dawid Pielesz. Zapraszamy. Drugie miejsce w kategorii fotografia uliczna zdobyła Eliza Więzik. Nie wiem, czy jest, chyba, chyba nie. I miejsce pierwsze w kategorii fotografia uliczna trafia do Piotra Kruczka, wobec czego możemy przejść do ostatniego grona właśnie laureatów, czyli laureatów w kategorii epickie miejsce. I miejsce trzecie w tej kategorii zajął Miłosz Fijałkowski. Miejsce drugie za to w kategorii epickie miejsce ze swoje, za swoje zdjęcie i za swój tekst otrzymała Bianka Sypień. Zapraszamy. Pierwsze miejsce w kategorii epickie miejsce uzyskała Zofia Lasek. Brawo!